Witam wszystkich na kanale. Dzisiaj niedziela, a to oznacza tylko jedno, że dziś premiera nowego odcinka z serii trzech spółek na ten tydzień. Zaczynamy więc bez przeciągania. Na początek szybkie spojrzenie na trzy spółki z zeszłego tygodnia. CCC, Grupa Kęty oraz LPP. No tak bym powiedział dość neutralnie, ale jednak z negatywnym wynikiem, może tak to zestawienie. LPP delikatnie na plusie, Kęty na zero, a CCC tutaj spadek, może nie jakiś ogromny, ale jednak myślę też, że CCC jednak powinno radzić sobie lepiej w nadchodzącym czasie niż w minionym tygodniu. Natomiast w związku z tym, że ja spodziewam się, że w tym tygodniu nadchodzącym postawa rynku, postawa większych spółek szczególnie może nie być zbyt dobra, przynajmniej niektórych z nich, stąd w najnowszym zestawieniu takich spółek z wyjątkiem jednej, do której przejdziemy, zabraknie, więc CCC w zestawieniu nie zostanie, z zestawienia wypada, podobnie jak Kęty oraz LPP. LPP warto obserwować, bo tam wykres cały czas wygląda bardzo ciekawie. A teraz już spółki właściwe. Pierwsza z nich Stalexport, która, bo to ta spółka przebywa w takim aktualnie momencie na wykresie, który może by nazwać jakimś takim szukaniem dołka do odbicia i możliwe, że ten dołek został już znaleziony i właśnie to miejsce zostaje do tego odbicia przygotowywane. Tak to moim zdaniem może wyglądać. Jesteśmy aktualnie na poziomie 2,69, ale nie tak dawno jeszcze 2,60 i ogólnie te kilka ostatnich sesji to tak właściwie poruszanie się kursu między 2,60 a 2,70, nawet w trakcie sesji te cienie są dość długie, w związku z czym właśnie ten kanał wydaje się być przez kurs respektowany nawet w perspektywie jednosesyjnej. Stalexport jednak też jakby nie patrzeć w ruchu spadkowym przebywa, no bo chociażby jeszcze na początku lipca byliśmy w okolicach 3 zł, więc ten spadek oczywiście jest on widoczny, ale też myślę, że ten spadek może się już zakończyć albo może nawet już się skończył i właśnie odbicie będzie realizowane. Odbicie, które moim zdaniem na początek może mieć gdzieś zasięg w okolice 2,86, 2,87, ewentualnie gdyby okazało się, że ono będzie realizowane w dłuższej perspektywie, no to gdzieś celowałbym powiedzmy w te okolice 2,78, 2,80.
Ale też to nie zmienia faktu, że docelowo moim zdaniem poziom 3 zł osiągnięty jak najbardziej, przynajmniej chociaż przetestowany powinien być. 2,69 wydaje się dobrym miejscem do odbicia i ten wykres możliwe, że właśnie pod takie wybicie się kształtuje. Obroty może nie są jakieś zwiększone, porównywalne do tych historycznych. Wskaźnik RSI jak najbardziej na poziomie niskim, dającym możliwość nawet dużych wzrostów. W związku z czym Stalexport, podsumowując na początek poziom 2,80, tam obserwacja, jeżeli nie będzie żadnych problemów z jego pokonaniem, no to myślę, że wtedy poziomy 2,86, 2,90 bez większych problemów osiągnięte powinny zostać. Gdyby nawet ten poziom drugi został wybity, co oczywiście też może się zdarzyć, no to wtedy ja już od razu spoglądałbym w stronę 3 zł, ale też myślę, że ten poziom 3 zł może wtedy stanowić już o jakimś oporze i przynajmniej, nie mówię, że oporze stałym, ale przynajmniej takie miejsce do korekty byłoby to dobre, tak aby na przykład potem po jeszcze wybiciu 3 zł przetestować gdzieś tutaj te szczyty z ostatniego czasu, a te szczyty są na poziomie mniej więcej 3 zł i 6 groszy. Druga spółka PCC Rokita, PCC Rokita, PCC Exol. Mamy takie dwie spółki na giełdzie. PCC Rokita zachowywała się bardzo dobrze w marcu na początku. Proszę spojrzeć, w dość krótkim czasie mocny wzrost z okolic 75-6 zł, nawet do poziomu powyżej 100 zł. Tam pamiętam dobre wyniki finansowe były publikowane. Proszę spojrzeć, luki na wykresie tutaj powstały nawet dwie. No i one oczywiście domknięte zostały. Teraz mamy lukę tutaj. Ta luka oczywiście powstała za sprawą odcięcia od kursu dywidendy, ale jednak wszystko, jeżeli patrzeć na te luki wzrostowe, no to wygląda jednak dobrze. Kurs aktualnie w okolicach 85 zł. No i jeszcze wracając na chwilę do postawy historycznej, po odcięciu dywidendy zaliczył jeszcze zejście w okolice nawet 76 zł, więc gdzieś do tych swoich poziomów sprzed tego wzrostu. Ale wydaje się, że ten dołek został zaliczony i teraz obserwujemy odbicie dość płaskie, bez jakichś wielkich wzrostów. No na pewno nie przypomina ono tego, jakie było obserwowane wtedy w marcu, no ale jednak jakieś tam odbicie jest. Wydaje się też, że na razie te jakieś rejony 85, 88, przepraszam, 89 zł jakimś oporem lokalnym mogą być, choć nie wiem w sumie dlaczego, ja raczej wyznaczyłbym taki mocniejszy opór w okolicach 90-91 zł, no ale jednak natomiast biorąc pod uwagę to, że ten jakby nie patrzeć ruch, jakiś odbijający ruch wzrostowy, choć niewielki, to jednak jest, biorąc pod uwagę takie jakby minimalne jakieś zwiększenie zainteresowania, zwiększenie wolumenu w ostatnim czasie oraz to, że wskaźnik RSI jest na poziomie bardzo przyjemnym pod jakieś odbicia oraz również to, że spółka ma publikować, jeżeli się nie mylę, wyniki finansowe w najbliższym czasie, no to ja wybrałem tą spółkę jako typ na ten tydzień z założeniem, że pokonany może zostać nawet poziom 91 zł i nawet nie zdziwiłbym się, gdyby w jakimś ruchu poziomy troszeczkę powyżej 91 osiągnięte zostały, ale jednak ten 91 myślę, że zdecydowanie bardziej jest prawdopodobny oraz myślę też, że przy 91 może już tam nastąpić wtedy jakaś korekta. Raczej nie będzie to tak, że 91 zostanie wybite oraz momentalnie ruch na wyższe poziomy nastąpi. Raczej w tym wypadku, biorąc pod uwagę skalę tego ruchu, który już trwa, myślę, że bardziej będzie to wyglądało tak, że 91 zł, jakaś niewielka korekta i ewentualne ponowne podejście i możliwe wybicie 91, tak aby na przykład podejść w stronę 96 czy 97 zł, a kto wie, może nawet okrągłe 100 zł zostanie na walorach PCC Rokita przetestowane. I trzecia spółka, czyli ta większa, o której wspominałem na początku, nawet można powiedzieć, że bardzo duża w porównaniu z poprzednimi dwoma, a mianowicie PZU. PZU, które oczywiście jest składową WIG-u 20, spółka jak najbardziej popularna, płynna, więc tutaj nie ma mowy o jakichś ruchach spekulacyjnych, nawet jeżeli one występują, no to ich zakres na pewno nie jest taki jak na spółkach mniejszych, ale zostawmy to, spójrzmy, co się dzieje na wykresie. No myślę, że warto zauważyć, że rysując sobie tutaj taką niebieską linią jakiś zakres wyznaczania tych grzbietów, no ewidentnie można zauważyć widoczny ruch, trend spadkowy, który jednak wydaje się, że nie dość, że wyhamował, bo takim ewidentnym wsparciem, które działa, są te rejony między 28,50 a 29 zł, tak bym powiedział, no to też wydaje się, że ta linia została w końcu przebita. To jest sygnał jak najbardziej dobry, pozytywny moim zdaniem, a pomimo tego, że ta linia została przebita, to jeszcze jeden sygnał pozytywny ja może bym tutaj zauważył, a mianowicie zaznaczając gdzieś te dolne cienie tych świec, które sięgają często tego właśnie punktu wsparcia w okolicach 29 zł, można zauważyć jakiś niewielki, ale jednak trend wzrostowy, który na walorach PZU się jakby tutaj rysuje. Mieliśmy nawet mocniejsze wybicie poza linię tego trendu, dojście do okolic 31,60, tam korekta 3%, potem 2,6, ale jednak tym razem wydaje się, że ta linia trendu zadziałała jako wsparcie, no bo tutaj proszę spojrzeć, odbicie już definitywne podczas sesji następnej, ponad 2% nad kreską, co pozwoliło oddalić się na bezpieczny dystans, utrzymać też, co ważne, tą niebieską linię, którą narysowałem jako podparcie tego jakby ruchu wzrostowego, który się nam tutaj tworzy. No a sesja piątkowa może nie jakaś dobra, no bo jednak spadek, ale jednak myślę, że w porównaniu z rynkiem ta sesja wcale nie była zła. 0,6 pod kreską, utrzymanie zielonej świecy, więc jednak ja wcale jakoś nie spisywałbym tej piątkowej sesji na straty i wcale nie twierdziłbym, że była ona zła, raczej nawet może stwierdziłbym, że w porównaniu do rynku innych spółek była ona pozytywna. Czego można by na walorach PZU się spodziewać? No ja myślę, że ten ruch jakiś taki wzrostowy, bardzo łagodny, który obserwujemy, no bo to trzeba sobie jasno powiedzieć, nie ma tutaj jakichś spektakularnych wzrostów w szerszej skali, jest on prawie że niezauważalny, ale myślę, że on może być kontynuowany, w związku z czym na początek test tego szczytu z tego ruchu, czyli te już wspomniane okolice 31, powiedzmy 60, to jakiś niewielki wzrost od poziomu aktualnego, no ale jednak biorąc pod uwagę poziom zamknięcia z piątku, to około 5 powiedzmy procent, no to zawsze, zawsze coś, ale ja docelowo na walorach PZU myślałem o wyższych poziomach, a mówię tutaj nawet o okolicy 33 zł. No i tak tutaj śmiało powiem, że takie jest moje założenie dla walorów PZU na najbliższy czas, 33 zł, nawet jako taki punkt docelowy. Zobaczymy, jak walory sobie poradzą. Myślę, że Jeżeli rynek będzie bardzo słaby, to walory PZU też raczej będą tracić, ale myślę, że nie będą to spadki znaczne, tylko raczej właśnie takie utrzymujące się w granicach powiedzmy do 1,5%. Natomiast przy jakiejś postawie tylko lekko osłabionej, ewentualnie neutralnej, myślę, że wtedy PZU może radzić sobie lepiej od rynku. Jak będzie, zobaczymy. Sam jestem ciekaw. Na koniec oczywiście standardowo już podsumowanie. Trzy spółki: Stalexport, PCC Rokita oraz PZU. Cena na dzień dzisiejszy. Za tydzień tabelka zostanie uzupełniona, a to pozwoli nam sprawdzić, jaki wynik z tych trzech spółek, czy 3 na plusie, 3 na minusie, a może gdzieś ta stopa zwrotu bliska zera. Dziękuję za uwagę. W tym odcinku to już wszystko. Zachęcam do oglądania innych materiałów, komentowania. Dajcie znać, co sądzicie, szczególnie o PZU. Jestem ciekaw Waszego zdania oraz oczywiście zachęcam do subskrybowania kanału. Jest już nas ponad 1000. Do usłyszenia. Cześć!